Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dervit TV, a dzisiaj wam przedstawiam, jak zarabiać coinsy w FIFA World. Pierwszy sposób kupowania kontraktów za 1400 coinsów. Paczki specjalne kupujecie za 1400 coinsów. Później sorry, ktoś podjechał, sprawdzę. Okej, taki specjalny. I potem wchodzicie na transfery, lista transferowa i sprzedajecie je, na przykład tutaj 550, tutaj 750 i tak dalej, i tak dalej. Drugim sposobem jest kupowanie zawodników, na przykład lewego obrońcę. I macie na przykład Jordi Alba 15 035. Moglibyście go kupić i byście zarobili tyle coinsów, ale bierzecie do obserwowania. Koniec licytacji będzie, licytujecie. Drugim sposobem jest na taki sposób jak, już wam mówię, wchodzenie na drużyna tygodnia. Drużyna tygodnia i musicie tutaj zagrać meczek. Na początkujący musicie wygrać mecz lub na legendarnym i dostajecie bardzo dużo coinsów i bardzo dużo PD. Czwartym sposobem jest na zarobienie coinsów dodawa i kupno na Allegro coinsów. Będzie link w opisie, bo ja sobie kupiłem coinsy. No i bardzo tanie są. Za 40 tysięcy coinsów 5,50 trzeba zapłacić. No, to ja wam podam link, a jeszcze coś, mój klub. Pokażę wam coś. Mój nowy składzik, na którego wydałem 92 tysiące coinsów. Benzema, Kuki, Marcelo. Tyle na niego wydałem. Rozumiecie to? Benzemę za 40 tysięcy kupiłem. Marcelo za 20. No to dzięki wam za obejrzenie filmika. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. No to siemka wszystkim.